Samochód Ford Ranger gotowy na łowieckie wyprawy przygotowała firma Rad Motors z Radomia. Sponsorem programu Darz Bór jest sklep taniepolowanie.pl, dystrybutor sprzętu marki Pard. Na program Darz Bór zaprasza dystrybutor sprzętu dla myśliwych i strzelców, firma Kaliber.
Polowanie rozpoczęte od wabienia, bo gdzieś tam w pobliżu widziałem lisa, który przemykał w oddali. No i pod jednym z ostatnich odcinków napisaliście, że jestem hodowcą lisów. No to próbowałem przywabić go do siebie, ale zamiast przywabić lisa, przyszedł na pomoc zając. Pomoc zającowi, którego udawałem, że kniazia. No tak. Początek miał być piękny, ładny, gładki. No jak to bywa w życiu, wyszło trochę inaczej. Kiedy ja się próbowałem fajnie wysłowić do kamery, w tym czasie afera zobaczyła na tym siernisku zajączka. No i zajączek pokazał jej, że ona jest zbyt wolna jeszcze, żeby dogonić zajączka. Zrobiła sobie rundkę na drugi koniec pola.
I po 5 minutach czy 10 wróciła zziajana. No ale tak to już bywa. Zawsze wraca. To nie jest jej domena, ganianie zajączków. Ona ma szukać postrzałków i naprawiać moje błędy. Niestety tym razem troszkę emocje ją poniosły. Mam nadzieję, że takie emocje będą w dzisiejszym odcinku, a więc zapraszam Was na kolejny odcinek programu łowieckiego. Darz Bór!
Na program zaprasza sponsor kolba.pl, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Na program zaprasza Państwa kolba.pl, dystrybutor latarek marki Fenix.
Zacząłem od wabienia lisów. Niestety te lisy sobie, jak to mówię, poszły gdzieś, przyszedł zając, ale mamy tutaj ścierniska i mamy tutaj podobno też dziki. Podobno, bo dawno nie byłem na tym rewirze w moim kole łowieckim Orlik Szczecin. Na tym obwodzie w ogóle już dawno nie byłem, ale postanowiliśmy tym razem spędzić tutaj część wieczoru, a może kawałek nocy, szukając dzików i przyglądając się temu, jak to wszystko tutaj w tej chwili wygląda. Nie przyjechaliśmy tu w dzień, bo niestety na tym obwodzie nie możemy już polować na rogacze. Te rogacze zostały ostrzelone przez myśliwych dewizowych ze względu na to, że moje koło, no jak to się mówi, też boryka się z problemem szkód łowieckich i również musiało sprzedać troszkę polowań po to, aby poradzić sobie z wysokością tych szkód w tym roku. Jak wiecie, płody rolne nie są najtańsze, chociaż one i tak już staniały w stosunku do tego, jak wyglądało to na początku roku. Mimo wszystko te kwoty do zapłacenia są wysokie i trzeba sobie w jakiś sposób radzić. Koła łowieckie z rejonu tutaj zachodniopomorskiego, Szczecina, Koszalina, Gorzowa Wielkopolskiego, Wielkopolski mają problemy, tak? No, szczególnie tutaj zachodniopomorskie. Więc staramy się jak możemy, aby prowadzić tą gospodarkę łowiecką na tyle dobrze, na ile pozwala nam, jak to się mówi, współpraca z rolnikami na tym terenie i staramy się na tyle dobrze to robić, żeby i myśliwi byli zadowoleni, i rolnicy, i żeby kasa w kole również się zgadzała. Ale tu nie chodzi o to, żebyśmy zarabiali krocie, zarabiali jakieś pieniądze na zbytki, tylko po to, aby było stać nas na zapłacenie szkód wyrządzanych przez dziką zwierzynę oraz żebyśmy mogli sobie tutaj swobodnie polować. Czasami jest tak, że jeden obwód wyłączamy z polowania na pewną zwierzynę, tak jak teraz to ma miejsce właśnie z rogaczami, ale na innych obwodach te rogacze myśliwi z mojego koła odstrzeliwują i ja również mam jeszcze rogacza jak do odstrzału, jak widzieliście w jednym z poprzednich odcinków, starałem się gdzieś tam też znaleźć go, ale jeszcze się nie udało. Ta ruja jeszcze się nie rozkręciła. Pewnie jeszcze pojadę poszukać tego rogacza. A dzisiaj szukamy dzików. Idziemy sobie przez pole jeszcze nieskoszone ze zbożem. Niestety idziemy trochę głośno, gdyż te kłosy wysuszone dają takie odgłosy, bardzo głośne, wyraźne. I przed nami w oddali też słyszymy, jak się przemieszcza zwierzyna, prawdopodobnie dziki, gdzieś tu blisko. Ale nie widać ich w tym zbożu, bo jest bardzo wysokie. Dobra, widzę. Tylko nie wiem, co to jest. Widzę, że coś idzie, ale nie wiem co. Dodatkowo obserwację utrudnia to, że ten teren w moim łowisku nie jest płaski, tylko jest górka, dołek. I tak naprawdę nie do końca widać od razu, słychać coś w oddali. My stoimy prawie na szczycie górki, a to coś Idzie za następną góreczką, gdzie po drodze jest jeszcze dołek. No to teraz musimy chwilę postać i zobaczyć, czy coś wyjdzie na ścieżkę technologiczną. No i okazało się, że tu blisko nas to nie są dziki, tylko rogacz gonił sobie kózkę. Znaczy się, że ruja tutaj na tym obwodzie w pełni ganiają się już fajnie. No niestety nie mamy tutaj już rogaczy do odstrzału, więc nie będzie możliwości, aby tutaj popolować sobie z wabikiem. W oddali słychać było jeszcze takie odgłosy typowo dzików, więc przypuszczam, że gdzieś tam za kolejną góreczką możemy się na nie natknąć. Teraz musimy iść troszkę ciszej, spokojniej, żeby podejść maksymalnie blisko w tamtą stronę i co chwilkę zatrzymywać się i obserwować ten teren. Polowanie właśnie na zbożach jest świetne. Jeszcze lepsze byłoby, gdybyśmy mieli tutaj co chwileczkę coś przekoszone, gdzie byłaby otwarta przestrzeń, gdzie dobrze można byłoby zobaczyć dzika, ocenić go, kiedy on wychodzi właśnie na taką pustą przestrzeń. Natomiast teraz tutaj, na tej pszenicy mają co jeść, więc trzymają się pewnie bardziej pola. Idziemy, zobaczymy.
Świetne spotkanie, bliskie spotkanie z kuną, która podeszła do nas dosłownie na 6-7 metrów. Była niesamowicie blisko. Wiatr od niej, a my staliśmy nieruchomo i podeszła do nas tak bliziutko, że wow, dawno nie widziałem tak blisko kuny. Właśnie takie rzeczy na polowaniu są niesamowite. Stoimy sobie, obserwujemy, podziwiamy dziką przyrodę, polujemy i regulujemy wielkość populacji, na przykład dzików. A kunę podglądamy. Na kunę spróbujemy zapolować jesienią, wtedy kiedy będzie miała fajne futerko. Gdzieś tu z boku za krzaczkami próbuje nas obejść i sprawdzić, co to robi ten niewielki hałas. Ale jak dostanie naszego wiatru, czmychnie i ucieknie.
No i niestety, ale dzika, którego widzieliśmy, straciliśmy z oczu. Wyszedł tam na buraki, pojedynek. Był od nas ponad 300 metrów. Szedł sobie od kępki do kępki. No i kiedy wlazł do większej kępy, straciliśmy go z oczu. Myślałem, że przejdzie tutaj gdzieś za nią, będzie żerował albo pójdzie sobie na pszenicę, ale niestety rozpłynął się gdzieś i go nie ma. Na nasze nieszczęście jeszcze, kiedy szliśmy za tym dzikiem, bardzo mocno obrechał nas rogacz. No i darł się tam w niebogłosy, jakby nie wiadomo co zobaczył. No i być może ten dzik też to usłyszał. Druga wersja może być też taka, że zaległ po prostu w tej dużej kępie, bo ewidentnie nie stał w miejscu, nie żerował Na tych burakach. Tylko szedł, gdzieś tam coś węszył i tyle. Miało być łatwo i szybko. Niestety tak nie jest, ale to dobrze, bo polowanie dzięki temu jest ciekawsze. Nocne uganianie się za dzikami poprzednim razem bardzo mocno nas zmęczyło. Niestety nie udało się nam wtedy znaleźć dzika. Dzisiaj jesteśmy kolejny raz na polowaniu i ja najpierw tutaj sam zrobiłem pewien rekonesans. Niestety byłem wtedy bez mojego operatora, który właśnie teraz dojechał. No i cóż, dzików północy również nie spotkałem. Jesteśmy na ostatnim rewirze, żeby sprawdzić jeszcze tutaj, czy czasami coś nie wychodzi. No i przyjrzeć się temu, czy teraz na zejściu gdzieś tutaj z tych pól blisko małej miejscowości czasami gdzieś nie buchtują, nie buszują dziki. Idziemy sprawdzić, zobaczyć. Może jednak coś się uda, a może i nie. No tak to bywa na tym polowaniu. Jest na pewno ruja saren tutaj też już na tym obwodzie. Ze względu na to, że używałem kilka razy wabika. W nocy nawet widziałem, jak rogacze się gdzieś tam ganiają, uganiają za kozami. Więc być może zostaniemy tutaj trochę dłużej, żeby sprawdzić i zobaczyć, czy jest tu coś ciekawego. Jakiś myłkus, jakiś ciekawy selekt, a może nawet łowny. Dobra, idziemy zobaczyć, bo tam z tyłu jest miejsce, gdzie z tych pól wszystkich właśnie w tamtą stronę na las może schodzić zwierzyna.
Nie ma dzików, ale jest lis. A w związku z tym, że ostatnimi czasy byłem uznawany za hodowcę lisów, no to teraz spróbujemy go lekko do nas podciągnąć i zmierzyć się z nim. No tak, dwa wabiki i lis niestety, ale po moim wabieniu umknął. Po prostu poszedł sobie. Nie wiem, czy zauważył nas, czy nie spodobało mu się to, co zrobiłem na wabiku. Jeden angielski, drugi wabik Primosa, myszka i nic z tego. I lis sobie umknął. Chyba jednak to polowanie dzisiaj również nie przyniesie żadnego efektu. Był dzik, za którym szliśmy daleko przez buraki i w ogóle i byliśmy blisko, ale umknął. Był lis, który również umknął. No i cóż, nie udało się. No ale tak to już bywa. Chociaż zobaczcie, jak zacząłem wabić zającem, to gołym okiem stąd widzę, że przyszedł do nas za plecy zając, który teraz jak nas zobaczył, to również umknął. Czyli chyba jesteśmy zbyt widoczni. Tak to już bywa. Dobra.
Czas kończyć. Czas kończyć dzisiejsze polowanie, przynajmniej w tym odcinku. Wabików różnych mam troszkę. Wychodzi na to, że trzeba będzie jeszcze potrenować, popróbować, może troszkę jakoś lepiej to wszystko dostroić. Idziemy szukać rogaczy, a jaki będzie efekt, zobaczycie następnym razem. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.